Wychodzi na to, że idę źle. Muszę się wrócić. Jeszcze, jeszcze nie ta ścieżka. Mam nadzieję, że to już jest, już jest dobra ścieżka. Przejdę kawałek. Cześć, siemaneczko, witajcie. Witajcie ponownie, witajcie na kanale Poznaj Kraj T V i witajcie w kolejnym odcinku cyklu tysiąc miejsc Polski. Korzystając z okazji jeszcze takiej naprawdę bardzo pięknej pogody sierpniowej, mamy końcówkę sierpnia, temperatura trzydzieści stopni ciepła, zdecydowałem się wybrać w tereny nieco chłodniejsze w Polsce, a takimi terenami są przeważnie góry, więc jadę dzisiaj w ramach tysiąca miejsc Polski w góry, a dokładniej w północne tereny Gorców. Jeszcze na szybko kończę przygotowywanie dzisiejszego posiłku. Będzie on się składał z oliwek, z papryczki chili. Oliwki są nafaszerowane tą papryczką. No makaron al dente. Do tego idzie łosoś z puszki, przyprawy. Mieszam to wszystko, pakuję. Jeszcze sobie zrobię kawę na wynos i ruszam w traskę. Dzisiaj będzie wyprawa solo. No i będę miał trochę więcej czasu na to, aby porozglądać się na szlaku podczas wędrówki do punktów, które chcę dzisiaj zobaczyć. Nie przedłużam, ponieważ wieczorem jakieś mają być burze, więc chcę zdążyć zrobić te moje dzisiejsze punkty. Pakuję się szybko i widzimy się już w terenie. Jak widzicie, <clears throat> wersja ta sama, tylko słabszy silnik. No i ciemniejszy kolor, nie? Bo ja jeżdżę srebrnym. W tej chwili <clears throat> wyzerowałem sobie licznik, jestem w garażu. zero zero wszędzie, no tu już minuta minęła od przekręcenia stacyjki. No i jestem ciekawy, jak to wszystko będzie się obrazowało na spalaniu. Ta polówka ma silnik jeden zero jako auto zastępcze. No moc ma y, tragiczną, że tak powiem, pod górę nie ma szans się rozpędzić. Utrzymywanie stałej prędkości też y, to nie lada wyczyn. No ale jestem ciekawy, czy pali mniej od tej polówki, którą my posiadamy, y, która ma jeden dwa silnik i sto pięć koni mechanicznych. Także jedźmy z tematem. No i spójrzmy, jak się klasyfikuje spalanie. Zobaczcie, przejechałem, yy, przejechałem sześćdziesiąt siedem kilometrów Średnie spalanie cztery przecinek cztery litra. To jest y, silnik benzynowy. Jechałem cały czas na klimatyzacji, ponieważ jak widzicie tutaj jest dwadzieścia osiem stopni, ale było y, nawet i trzydzieści jeden w porywach. Także zszedłbym na pewno poniżej czterech, gdybym nie jechał na klimatyzacji, więc spalanie nawet przyjazne dla portfela, trzeba zaznaczyć. No i co, ja jadę dalej jeszcze, bo przede mną jeszcze kawałek drogi do punktu docelowego. Na pewno ta polówka pali mniej i to dużo od mojej, tam gdzie mam ten silnik jeden dwa sto pięciokonny. No ale to wiadomo, nie? Coś za coś. Także wykorzystuję na razie auto zastępcze, ile się da, jeżdżę, yy, robię sobie projekt tysiąc miejsc Polski, leję tylko paliwko i korzystam. Ruszyłem na szlak. Poręba Górna. Tutaj zostawiam auto. Jest to miejscowość, która przycupnęła u północnych stoków Gorców. W tej chwili mamy tutaj temperaturę tylko dwadzieścia trzy stopnie Celsjusza. W Krakowie jest trzydzieści dwa. Więc wystarczyło przejechać osiemdziesiąt kilometrów od Krakowa na południe w góry i temperatura spadła już o dziewięć stopni. W miarę zdobywania przeze mnie wysokości temperatura będzie oczywiście dalej spadać. Gdzieś tam delikatnie się zachmurzyło, straszą tymi burzami, ale w tym regionie ma nie padać w okresie czasu, kiedy ja będę przebywał, więc będzie ok. No ja idę, wspinam się powoli. Końcówka sierpnia. Zobaczcie, pokażę wam, jak tutaj się klasyfikuje w tej chwili roślinność. Bardzo ładnie tutaj nam kwitnie roślina, która bardzo często jest spotykana w naszych Beskidach. Ona właśnie kwitnie w drugiej połowie sierpnia. Kolor taki jak widać, akurat ten gatunek różowy, no rośnie gromadami. Widzę, że pszczoły też tutaj urzędują z pobliskich uli. Idę żółtym szlakiem. Pierwszy cel to Las Olszowski. Na razie jeszcze ostatnie łąki w miejscowości Poręba Górna do pozostawienia. O, tutaj zobaczcie, przeszedłem raptem pięćdziesiąt metrów i mamy kilka gatunków tego samego kwiatu. Bo oprócz tego, że jest taki intensywnie fioletowy, to jest też taki różowawy gatunek i pojawił się też biały.
Jak chociażby tutaj. Czyli trzy gatunki w jednym miejscu. Oczywiście nie brakuje również i wrzosów w drugiej połowie sierpnia w Gorcach. O, wystraszyłem jakiegoś pająka. Za chwilę powinny się pojawić widoki na północne stoki gorczańskie, a także na część gór należących do Beskidu Wyspowego. O, wisi ta burza w powietrzu. Nie ma w ogóle wiatru. Jest bardzo duszno, pomimo że tutaj jest tylko dwadzieścia trzy stopnie Celsjusza. To i tak jest bardzo duszno. A w tym miejscu nic innego jak północne stoki gorczańskie. Wracam się, ponieważ zgubiłem szlak. Przeszedłem po prostu rozwidlenie. Ja powinienem iść żółtym, ale nie widziałem na mapie jakiegoś tam takiego, wiecie, większego odbicia. Być może, że ten szlak jest mocno zarośnięty i będę musiał poszukać trochę alternatywnego dojścia. Nie będę się przedzierał przez trawy i krzaki. Jeśli to jest to miejsce, to muszę się cofnąć niestety do Poręby Górnej i wybrać trochę inny wariant. Okej, chyba się wyjaśniło. Chyba muszę iść tędy. Tutaj słychać potok o nazwie Do Klucza, niewidoczny, bo zarośnięty, ale słyszalny. Mały, niewielki potoczek. No ja na razie się przedzieram tędy. Mam nadzieję, że to już jest, już jest dobra ścieżka. Przejdę kawałek. O kuźwa, jakie tu błoto. Przejdę kawałek tą ścieżką i no i zobaczę, gdzie mi, gdzie mi wskaże G P S. Czy idę w dobrym kierunku. Ale według mapy powinienem właśnie przekroczyć ten potok do klucza. Tu jest właśnie ten potok. No chyba dobrze. Kawałek korytem. O, przyjemny chłodek. Bardzo przyjemny.
Wychodzi na to, że idę źle. Muszę się wrócić. Jeszcze, jeszcze nie ta ścieżka, która, którą wybrałem na mapie. Z powrotem schodzę do koryta potoku do Klucza. Tutaj widzę, jest jakiś pobór wody do Górnej Poręby. No, woda czysta jak kryształ. Nie ma co tutaj zanieczyścić tego terenu, z tego względu, że ona wypływa z gór, z północnych stoków Starych Wierchów, więc no jedynie jakaś padlina czy zwierzęta może to zanieczyścić, gdyby się rozkładała, zdechła w tej wodzie i rozkładała. A tak to to chemicznych zanieczyszczeń nie ma tu żadnych, abstrahując do zatrucia rzeki Odry w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Dobra, schodzę z powrotem do cywilizacji. Znowu nie ten kierunek. Tak, ewidentnie, słuchajcie, ewidentnie pomyliłem ścieżkę. Jestem sto metrów na ścieżce równoległej do tej, którą wybrałem na dzień dzisiejszy do podążania. Jeszcze przejście takim błotnistym terenem i będę z powrotem na twardym trakcie. No i spójrzcie tylko, ominąłem znak, tylko że ja szedłem stamtąd, więc miałem prawo go nie widzieć. Żółty strzałka w prawo z wykrzyknikiem, że szlak zakręca. Tutaj mamy stary szlak czerwony ze strzałką w prawo i też jakiś wykrzyknik starej farby. A ja widziałem ten szlak, nie? To oznaczenie. Natomiast nie no, trochę zmyłkowo jest on narysowany. A, jest tam. Czyli trzeba było po prostu wytężyć wzrok. No i pokonuję teraz głęboki jar. Oczywiście towarzyszą mi kolejne gatunki roślin, które kwitną pod koniec sierpnia. Akurat wiem, że ta roślina, którą macie tutaj w kadrze, ona, słuchajcie, no niestety, ale jest znakiem takim, że lato powoli, powoli od nas ucieka w tym roku, a zaczną się takie lekko jesienne, polskiej złotej jesieni dni. No i cóż, słuchajcie, Wkraczam w las olszowski. Jak sama nazwa wskazuje, wzięła się, no jak żeby inaczej, od przysiółka Olszówka, która znajduje się kawałek stąd, bardzo blisko. Las Olszowski należy do lasów gorczańskich, bardzo dzikich, gęstych, trudno dostępnych, ale też i bogatych, słuchajcie, w obecnym czasie w co? No w grzyby, nie? Bo mamy już sezon grzybowy rozpoczęty. No jest już, słuchajcie, szesnasta. Ja bardzo późno wychodzę na szlak, więc najprawdopodobniej nie trafię żadnego okazu jadalnego, bo wszystko już jest wycięte z samego rana przez grzybiarzy, nie? Ale nie idę tutaj zbierać grzyby, tylko przyjrzeć się, jak ten las olszowski wygląda. Ale tutaj już bardzo, bardzo piękny klimat się zaczyna. Jest na czym zawiesić oko. Zobaczcie, jak tutaj jest przełom potoku, który przed chwilą robiłem yy, korytem. No i zdążyłem tylko wejść w las olszowski. Zobaczcie, jakie piękne okazy grzybów. Oczywiście ten na moje oko jest wybitnie niejadalny. Wygląda mi to na muchomor. Tych gatunków muchomorów jest bardzo dużo. Tutaj obok kolejny grzyb. Zawijam w lewo. Tutaj potok do klucza cały czas. W górę potoku, jakbym poszedł, natrafiłbym na trzy bardzo malownicze wodospady. Do nich nie prowadzi szlak turystyczny, natomiast wiem, że istnieją. Dzisiaj nie będę ich robił, bo jest za gęsta zieleń. Zostawię sobie to na zimę, jak już opadną te liście. Będzie teren lepiej odsłonięty. A ja zgodnie ze szlakiem idę w lewą stronę. No i będę teraz powoli, powoli piął się. Zdobywał wysokość. Kurde, zapomniałem, patrzcie, zegarka z G P S, z tym, z wysokościomierzem. Dzisiaj jakoś tak wyjątkowo. Uff, parno i duszno, jak to mówią. No ale idę.